Panie i panowie, witamy na oficjalnym media treningu przed galą Prime Show M M A trzy Street Fighter. Tego show nie moglibyśmy rozpocząć bez naszego włodarza przed państwem, Kasjusz Don Kasjo Życiński!
Siemanko. Połowę Radomia jest już. Miejmy nadzieję, że jutro przed telewizorami cały Radom zawita. Zaczynamy.
Panowie, powitajmy teraz prawdziwego wojownika oraz krwawego gladiatora, którym bezapelacyjnie jest Tomasz Olejnik!
Olejnika chyba tu nie lubią. Cały Radom do...
Następna gala w Szczecinie. To tam zobaczymy.
Przed wami Maciej Rataj!
Performance artystyczny przyszykowałem dla was. Będzie to pokaz szybkości.
Po walce ze mną Rataj jednak, kurwa, tam się coś w głowie stało. Ciężko. To chyba będzie ostatnia walka Rataja, bo coraz gorzej z tym.
Na strollowanego to wystarczy.
Panie i panowie, Kuba Okso Armada nie mógł do nas dojechać, ale jest jego rywal przed państwem, Mak Książę!
Wielkie brawa!
Ma książę piękne przyjmowanie na głowie, na głowę zaprezentował.
Drodzy Państwo, zróbcie wielki hałas. Przed Wami Michał Bagieta Gorzelajczyk!
Bagieta Król.
All right, let's go.
Przypominamy, że ta walka odbędzie się w systemie No Rules.
No ciekawe, czy zobaczymy główki w tym pojedynku.
Ogień z kurwami! Dobrze, panie i panowie, rozpoczynamy oficjalne ważenie przed Prime Show M M A trzy. A teraz czas na kolejnego zawodnika. Panie i panowie, Adrian Cios! osiemdziesiąt dziewięćset! Michał Cichy! siedemdziesiąt dziewięć sto!
Pozycja bokserska i face to face.
Michał, zapraszam do mnie. Michał, zapytam wprost, za co był ten liść?
Za to, że nie zrobił wagi, choć obiecał. Zachował się niehonorowo.
Ale Adrian...
E, co do wagi, była dżentelmeńska umowa na osiemdziesiąt kilo. Ja niestety z różnych przyczyn nie dałem rady, tak więc przekazuję trzydzieści procent swojej gaży na cele charytatywne, które powinny być generalnie w umowie, więc to mogę zrobić. E, a pozostałych przepraszam za ten niecały kilogram. trzydzieści procent federacja przekaże na cele i wrzucił siebie na fanpage'a. Dzięki.
Panie i panowie, Magdalena Maluba Lubacz! sześćdziesiąt dziewięć sześćset!
Wiola Kotelecka! siedemdziesiąt cztery osiemset!
Pozycja bokserska. I face to face.
Można, dziwko! Wiesz, że za bluzkę nie można? A już się, już się nie dziwię, dlaczego treningów nie pokazywałaś!
Przepraszam, a zrobiłaś wagę, kotlecie?
Słucham? Nie ma znaczenia, czy jestem chudsza, czy nie, i tak bym cię pokonała, czy jestem grubsza.
Zrobiłaś wagę, kotlecie? Na razie to ja decyduję o tym, czy w ogóle walka się odbędzie, więc morda.
Moja waga, moja waga nie ma nic do rzeczy. A ty zacznij przestrzegać zasady!
Dziewczyno, trochę pokory, trochę pokory.
Ale ty wiesz, że szybko będzie zakończona walka, jak złapiesz za koszulkę? Chyba ktoś się kurwa nie nauczył zasad.
Ale to nie jest walka, to jest face to face!
Nie ma znaczenia, zasady to zasady.
Kurwa, pierwsza do mnie z łapami wystartowałaś, patusiaro!
Ale w twarz, a nie za bluzkę.
Morda! Idź jeszcze wagę robić, nara!
Ale patrz! Dobra, dziękujemy. Tu pytania chyba będą zbędne. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Panie i panowie, przed wami Tomasz Olejnik! siedemdziesiąt siedem sto! Mikołaj Wandal Rcanek! osiemdziesiąt jeden sześćset!
Pozycja bokserska. Chodź tu bliżej, Wanda. I face to face.
Wandal, wziąłeś sobie chłopaczków, opłaciłeś, żeby tak krzyczeli?
Mordo. Czekajcie, czekajcie.
A to, to na mnie działa, to nie jest wcale żadna presja.
Mordo. Słuchaj.
Ty masz tutaj teraz presję, bo grasz u siebie i jak u siebie przepierdolisz, to będzie przykro.
Wariacie, posłuchaj mnie, pierwsza sprawa. Sami tu przyszli, bo są ze mną i wbijają w ciebie chuja, tak jak ja wbiję w ciebie go jutro i tyle, krótko w temacie. Ja pierdolę. Mordo, ja, słuchaj, ja nic nie muszę dodawać, oni zrobili wszystko za mnie.
Wszystko, wszystko.
Widzimy się, kurwa, jutro.
Jakbyś był w moim myśle, w mieście, by było odwrotnie, więc jutro jesteś rozjebany i tyle.
Olejnik, Olejnik. Jeszcze jedno pytanko.
Nie mogę nie zapytać o powitanie, jakie zgotowała ci radomska publiczność.
Zajebiste, dzięki za takie powitanie. Wiesz, jak ja bym był z Radomia, a on ze Szczecina, to by było na odwrót, tak to działa po prostu. Jak mecz na wyjeździe, więc tyle.
Dziękuję.
Zobaczymy później inne miasta.
Dziękuję. Wandalek naładowany przed swoją publicznością. Jak jutro będzie wyglądał ten pojedynek?
<laughs> Będzie wyglądał tak jak publiczność dzisiaj. Będzie bardzo jednogłośny. I co? Postaram się zrobić wszystko, kurwa, mając taką ekipę, nie widzę innego rezultatu niż zwycięstwo.
Bardzo dziękuję. Wandalek kontra Olejnik już jutro.
Jan Little Johnny Kępiński!
Kupu pay-per-view.
pięćdziesiąt jeden pięćset pięćdziesiąt Maciej Big Check Jarema! czterdzieści osiem trzysta.
Pozycja bokserska i face to face.
Już jutro.
A teraz czas na kolejnego zawodnika, panie i panowie, Maciej Rataj! sto jeden dziewięćset! Sebastian Strolowany Nowak! sto sześć dziewięćset!
Pozycja bokserska. Pozycja bokserska. Pozycja bokserska, kurwa. Zrobicie pozycję bokserską?
Rataj, Rataj, zapraszamy. Rataj, co trzeba zrobić, żeby jutro nie skończyć jak Mielonidas w walce z strollowanym?
Co tam? Nie dać się znokautować.
To wszystko.
To wszystko. Jutro będzie zmiana u ciebie w bio na Instagramie cztery dwa. Daj, tyle ci powiem. cztery dwa już jutro.
Dziękuję.
Wygrałem raz, zrobię to drugi raz bez problemu.
No właśnie, Rataj wygrał pierwszy pojedynek, więc rozumiem, że jutro zrewanżujesz się.
Po pierwsze, chciałem wam wszystkim podziękować, nie sądziłem, że tak miło mnie tu przyjmiecie. dwadzieścia trzy kilo, kurwa! dwadzieścia trzy kilo zrobiłem do tej walki! Jestem, kurwa, prawdziwym freakiem! Rozpierdolę cię jutro! cztery jeden zamienia się w pięć jeden i mentalne sześć zero. Będziesz rozjebany. Aaaa!
Bardzo dziękuję, strollowany Rataj!
Nie, jeszcze trzydzieści procent musisz mi oddać. Tak na pocieszenie ci powiem. trzydzieści procent swojej garzy.
sto pięć kilo, dwa kilo tolerancji. Siema.
A ważysz sto siedem, geniuszu. Dwa kilo to jest tolerancja tylko na zasadzie takiej, że ja nie mam nic do powiedzenia i ta walka będzie. Wisisz mi trzydzieści procent swojej garzy. Nara.
Ej, ej, czekajcie. Robiłem wczoraj wagę, kurwa, z cztery godziny. sto pięć kilo, dodać dwa to jest sto siedem pustaku.
Dobra, jutro będziemy wyjaśniać w ringu.
Odjebaliście, no przecież sto siedem kilo, kurwa.
No dobra, on...
Robiłem tą wagę, kurwa, dwa miesiące. Dwa miesiące robiłem wagę.
Ty, ja jestem od ciebie chudszy dwa kilo, a ty jesteś ode mnie cięższy dwa kilo.
Dobra, jutro będą wyjaśnienia w ringu.
To ile to kilo?
Dobra, z matematyki tu nikt nie jest mocny.
Panie i panowie, przed wami Dagmara Szewczyk! sześćdziesiąt pięćset! Dominika Rybak! sześćdziesiąt jeden kilogramów.
Zapraszam tu Dominika, pozycja bokserska. Dziewczyny nigdy nie ściągają koszulek, nie? Zauważyliście? Face to face.
Jak ja jestem od ciebie dwa kilo cięższa, a ty ode mnie dwa kilo lżejsza, to jaka jest różnica?
Ona ważyła sześćdziesiąt dwa, ja pięćdziesiąt osiem, to jest jednak cztery kilo, tak? Spokojnie, jeszcze kilogram tapety dołożę, to będzie kilogram, będę cięższa.
A, no dobra.
No.
Nie będziesz mnie kurwa dotykać takimi brudnymi łapskami, kurwa.
Dominika, publiczność wiwatuje. Jak forma, jak samopoczucie na jeden dzień przed walką?
Bardzo dobrze, mój pstryczek w paskudną mordę Dagmary miał oznaczać to, że zmiotę ją z planszy. A nie oddałam, dlatego, bo całą siłę ładuję na jutro i cieszę się, że tutaj przyjechaliście dla mnie, bo wiem, że dużo osób przyjechało tu dla mnie i was lubię i możecie teraz krzyknąć Team Rybak! trzy, dwa, jeden! Team Rybak! <laughs> Kurwa, nie wyszło, no. Jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. Super, dobra.
Udało się.
Powiedzmy, że się udało, dzięki.
Udało się. Bardzo dziękuję. Dominika Dagmara.
Drodzy Państwo, między bohaterami kolejnego starcia jest cała masa złej krwi, a starcie odbędzie się w formule bez żadnych zasad. A w nim zobaczymy Patryk Robalini Śliwa! siedemdziesiąt dziewięć osiemset. A teraz przed wami Michał Bagietka Gorzelajczyk! siedemdziesiąt jeden pięćset.
Pozycja bokserska. Face to face. U.
Come on, baby! Come on! Myślałem, że mi przyjechać nie bałeś! Chuja prawda! Jestem silny! Jestem kurwa dzik!
Jesteś upośledzony, zamknij pizdę, szma...
Jebać kurwy! Ogień! Ogień z kurwami!
Robalini, zatrzymaj się na chwilę. E, powiedz mi, jak czujesz się w tym pojedynku? Na pewno nie przemówią słowa, tu będą przemawiać pięści. Bardzo dziękuję. Bagieta Robalini już jutro!
Rozkurwiam cię, kurwa, jutro! Drobny mak, kurwa!
Panie i panowie, chcielibyśmy tutaj rozwiać pewne wątpliwości. Strolowany miał dwa kilogramy tolerancji, jeżeli chodzi o robienie wagi, więc jak najbardziej zmieścił się w limicie. A, a teraz czas na bohaterów pierwszego w Polsce pojedynku w budce telefonicznej. Bez żadnych zasad oraz bez limitu czasowego. A w nim Jakub Lasik! Moi drodzy, waga tego barbarzyńcy to siedemdziesiąt sześć dziewięćset. A teraz czas na jego rywala. Łukasz Kamerzysta Wawrzyniak! siedemdziesiąt sześć sto!
Pozycja bokserska i face to face.
Masz, kurwo!
Lasik, powiedz mi, dlaczego uderzyłeś kamerzystę? Chodź.
Za jego...
To jest gra wstępna, dziewczynko?
Nie, to nie jest kurwa gra wstępna, to jest za to, co kurwo mi zrobiłeś, kurwa! A dzisiaj na Instagramie wleci wszystko, co on mi kurwa zrobił!
Oj, oj, oj.
A nie powiesz, co ci zrobił? Bo może widzowie chcą to
Oj, oj, oj.
On doskonale kurwa wie, co zrobił
usłyszeć.
Mam rozwaloną nogę.
mi na live game'ie, kurwa!
Mam rozwaloną nogę, więc nie będę biegać do ciebie, ale się totalnie ciebie nie boję.
Spokojnie, kurwa, teraz ci dałem delikatnego, na walce ci zajebie pięć razy mocniej.
Bardzo, bardzo się boję.
Jazda z kurwą!
Bardzo.
Kamerzysta, kamerzysta, chodź, zapraszam. Powiedz mi, czy walka w budce telefonicznej działa na korzyść, czy nie na korzyść twojego rywala?
Wiesz co, tam jest bardzo ciasno, więc nie wiem, trudno powiedzieć. Chyba na korzyść, bo on się totalnie nie umie bić.
Co zrobiłeś Lasikowi, że jest tak na ciebie zły i właśnie cię uderzył?
Nic. No nic.
A jak odpowiada ci rola ponownie czarnego charakteru, no bo publiczność
Jak najbardziej.
jest okej.
Jest okej.
Wiele osób zarzucało ci, że walka z Kruszwilem była w jakiś sposób wyreżyserowana. Jak możesz zapewnić widzów, że w tym pojedynku tak nie będzie?
No zobaczą po prostu, no ja już byłem w tej budce, więc zobaczą, że nie jest wyrejestrowana.
Bardzo, bardzo dziękuję. Extra Fight, kamerzysta Lasik.